Z Golfem jest dziwnie. Wielu narzeka na wysokie ceny zakupu i nieidealną jakość, a mimo to kompaktowy Volkswagen ciągle cieszy się olbrzymią popularnością. Co on w sobie takiego ma? Golf nie szokował nigdy stylistyką, ale też nie krytykowano jego estetyki. Ot zwykły, poprawnie zaprojektowany samochód. Pojazd nie jest też najmłodszy. Jesienią planowany jest debiut kolejnej, już siódmej generacji modelu. Wnętrze chwalono za jakość wykonania, choć dziś na tle konkurencji wydaje się trącić myszką. Ilość miejsca dla podróżnych jest zadowalająca, na bagaż już tylko wystarczająca. Pojemność kufra to zaledwie trzysta pięćdziesiąt litrów. Pod maską naszego Golfa pracuje najmniejszy silnik w ofercie. Nie oznacza to jednak, że nie nadaje się on do napędu kompaktowego hatchbacka. Nowoczesna turbodoładowana jednostka benzynowa jeden dwa T S I wykonana w technice downsizingu zdobywa coraz większą popularność. Benzyniak dogania już w rankingach sprzedaży większy silnik jeden cztery T S I, który nie jest pozbawiony wad. stupięciokonny motor zadziwiająco sprawnie napędza Golfa. Maksymalny moment obrotowy sto siedemdziesiąt pięć niutonometrów jest już dostępny od tysiąca pięciuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Niemiecki kompakt przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w dziesięć i sześć dziesiątych sekundy. Do optymalnych osiągów pasuje spalanie. W teście samochód zużywał średnio około siedem litrów benzyny na setkę. Jak to w Volkswagenie, żadnych zastrzeżeń nie mamy do skrzyni biegów. Wszystkie przełożenia włączają się precyzyjnie i bez haczeń. Na słowo uznania zasługuje też układ jezdny. Sprężyście zestrojony zapewnia dobry komfort resorowania, a jednocześnie gwarantuje pojazdowi stabilność w trakcie dynamicznego pokonywania zakrętów. Testowany Golf występuje w wersji Comfort Line. Auto jest wyposażone między innymi w A B S, E S P, komplet poduszek powietrznych, centralny zamek z pilotem, radioodtwarzacz C D z M P trzy i ręczną klimatyzację, czyli w najpotrzebniejsze rzeczy bez zbędnych dodatków. Za tak skonfigurowany samochód należy zapłacić nieco ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Dużo? Statystyki sprzedaży, którym od dłuższego czasu przewodzi Volkswagen Golf, dowodzą, że nie.